Witam serdecznie na kanale Alicante Real Estate. Dziś jesteśmy w miejscowości Torrevieja na obrzeżu Costa Blanca w Hiszpanii i obejrzymy z Wami dzisiaj apartament w pierwszej linii brzegowej. Jesteśmy przy plaży del Cura, przy naszym takim przepięknym promenadzie, gdzie mamy mnóstwo sklepów i restauracji, w miejscowości Torrevieja w centrum. Niedaleko się buduje centrum handlowe przy portu, który za niedługo będzie skończony. I obejrzymy z Wami dzisiaj apartament z jedną sypialnią po remoncie w tym oto bloku. Apartament jest na najwyższym piętrze, jest to attico, z widokiem na tamtą stronę ulicy, aczkolwiek też z bocznym widokiem na morze. Jest bardzo, ale to bardzo ciekawą opcją, a więc chodźcie ze mną, obejrzymy. A więc zaraz od promenadu wchodzimy do naszej klatki schodowej. Klatka schodowa jest bardzo w dobrym stanie, jest zadbana. Mamy tu windę dla osób niepełnosprawnych. Wchodzimy na górę. Są tu nasze właśnie skrzynki. Jest bardzo ładny generalnie, bardzo ładna klatka schodowa. W tym budynku, to jest bardzo ważne, niestety nie wolno wynajmować krótkookresowo dla turystów. Jest zakaz od komunidadu, więc musi to być wynajem długoterminowy od 11 dni, średni termin, ewentualnie dla zamieszkania dla siebie. A więc wchodząc od klatki schodowej trafiamy od razu do przedpokoju. Mamy miejsce na buty, mamy miejsce na kurtkę, mamy nasz domofon i zaraz przy wejściu jest łazienka. Łazienka to dość przestronna, jest cała po remoncie, generalnie całe mieszkanie jest po remoncie, były wymienione wszystkie rury, okablowanie, mamy sufit podwieszany na górze, na suficie. I wchodzimy od razu, mamy sypialnię. Sypialnia jest przestronna, mamy dużą szafę wnękową, komody mamy klimatyzację, ale również wiatrak, duże łóżko, okna z podwójnymi szybami, które wychodzą w patio, są bardzo fajnej jakości wymienione. I przechodzimy dalej przez nasz korytarz. Generalnie mieszkanie jest bardzo jasne, jak widzimy, jest tu bardzo dużo słońca, jest przyjemnie i wchodzimy do salonu, który jest połączony z kuchnią. Kuchnia jest otwarta, wyposażona we wszystkie AGD, we wszystko co potrzeba, wszystko pozostaje jak teraz widzimy. Właściciele zabierają tylko swoje rzeczy osobiste, mamy strefę obiadową, klimatyzację, oczywiście kanapę, żeby sobie odpoczywać i bardzo duże okna na taras. Generalnie jest to attico, a więc taras mamy otwarty, możemy się zasłonić markizą, a możemy odpoczywać na takim otwartym tarasie. Po południu mamy tu słońce, jest bardzo przyjemnie, mamy strefę obiadową, gdzie możemy zjeść obiad, wypić kawę, odpoczywać. Mamy niedużą komórkę tu, żeby schować swoje jakieś rzeczy prywatne.
I mamy boczny widok na morze, na plażę Del Cura. Po drugiej stronie mamy port, jesteśmy w pierwszej linii brzegowej, zaraz przy plaży, więc jest bardzo, to bardzo ciekawa opcja. A więc obejrzeliśmy z Wami przepiękny apartament w pierwszej linii brzegowej miejscowości Torrevieja z jedną sypialnią, jedną łazienką, cały po remoncie, w bloku tuż przy morzu, przy plaży, przy takim dużym, przepięknym promenadzie w centrum miasta. Taki apartament mamy w cenie 209 tysięcy euro, więc jeżeli jesteście zainteresowani taką ofertą, piszcie pod mój numer telefonu. Ja zapraszam do pozostałych filmików.